Wczoraj myśliwi mnie porwali i razem z nimi miałem obchodzić święto Hubertusa. Rozpoczęliśmy to taką w plenerze uroczystą mszą świętą i uczestniczyło tam około pięćdziesiąt osób, co się okazało, przeważnie sami faceci. No, były tam dwie kobitki, jedna tam na rozesłanie i potem na pokot, tam dmuchała w tą trąbkę, grała. W mojej ignorancji, wybaczcie, nie wiem jak to się nazywa, taka pokręcona ta trąbka. To była jedna pani, a druga pani normalnie z giwerą szła na polowanie. I to wszystko. A tak na te blisko pięćdziesiąt osób to byli sami faceci. I wczoraj właśnie dzięki temu dowiedziałem się, dlaczego myślistwo nie cieszy się taką popularnością wśród kobiet. Otóż okazuje się, że kobiety nie bardzo są zainteresowane polowaniem, ponieważ w czasie polowania trzeba milczeć. <laughs> Moi drodzy, no nie chcę tutaj poruszać kwestii natury kobiety, bo ona dotyczy tajemnicy, a to tak złośliwcy tylko mówią, oczywiście, ale nie chcę poruszać tej tajemnicy natury kobiecej, natomiast chciałbym, abyśmy skupili się właśnie na tym milczeniu, bo jest to dość istotne. I jak popatrzymy na dzisiejszą Markową Ewangelię, fragment dwunastego rozdziału, to Pan Jezus jest troszeczkę inny niż zwykle nam Ewangelia Pana Jezusa ukazuje. Bo zazwyczaj Pan Jezus jest pełen działania, pełen zaangażowania. Albo jest w drodze, albo rozmnaża, albo uzdrawia, wskrzesza, albo głosi Królestwo Boże, przemawia z łodzi, z góry. A tutaj mamy Pana Jezusa takiego biernego, bo Marek nam opisuje, że zanim oczywiście Pan Jezus przywołał swoich uczniów i ich nauczał, to najpierw siedział w milczeniu i obserwował. Przyglądał się, jak ludzie wrzucali pieniądze do skarbony w świątyni na zbożny cel. Naukowcy mówią, że tych, tych skarbon było trzynaście. I Pan Jezus siedzi i obserwuje. Jest mi to bliskie, bo ja też bardzo lubię, nie dlatego, żeby kogoś skrytykować, ale można z obserwacji bardzo wiele się nauczyć. Ale chciałbym, żebyśmy zainspirowali, zainspirowani postawą Pana Jezusa chcieli też zwrócić na to uwagę, aby się nieco zatrzymać w tym naszym życiowym zaangażowaniu i przyjrzeć się, i popatrzeć nie tyle na innych, ale na siebie.
i dokonać refleksji, ile ja daję Panu Bogu. I tu wcale nie chodzi o pieniądze. Tu wcale nie chodzi o pieniądze. Zobaczcie, że tam, w tym opisie Markowej Ewangelii jest tak, że wielu wrzucało tam te ofiary do tej skarbony i byli bogacze, którzy dawali bardzo wiele, czyli jeżeli chodzi o sumę, to były spore sumy pieniędzy, ale była też uboga wdowa, która wrzuciła dwa pieniążki. To był najmniejszy nominał. Te dwa pieniążki to był jeden grosz. Ten pieniążek to był, nie było już mniejszych pieniędzy. No taki nasz grosik, nie? Niewiele, prawie że nic, to nic nie znaczyło. Ale dla niej ona była ubogą wdową. Tam w zasadzie w tamtej kulturze, kulturze to mało która wdowa była dobrze usytuowana. Wdowy były naprawdę w bardzo trudnej sytuacji. I ta uboga wdowa, która nie miała na swoje utrzymanie, ona wrzuciła wszystko. Jak musiała być oddana Panu Bogu, jak musiała być w Nim rozkochana, jak musiała Mu ufać przede wszystkim. I ta Ewangelia dzisiaj inspiruje nas do tego, żebyśmy zapytali się, ile mnie kosztuje Królestwo Boże? Naprawdę nie chodzi o pieniądze, nie chodzi o to, ile na tacę dajesz i tak dalej, jak się angażujesz w różne dzieła charytatywne. Wszystko jest oczywiście jak najbardziej mile widziane, jeżeli się przejmujemy troską kogoś i gdzieś tam jest jakaś akcja, to powodzianie ten, że potrafimy się podzielić, to jest, to jest super piękny wyraz naszej empatii, ale chodzi o, o Pana Boga i o twoje zbawienie. Czy ty potrafisz podjąć wysiłek i trud, jakąś ofiarę ze swego życia, rezygnację z czegoś, co nie jest Boże, właśnie w imię tej miłości, w imię tego daru, jaki przynosi ci Jezus Chrystus. Czy ciebie na to stać? Czy to są tylko takie właśnie dodatki? Nie. Pomyśl, czy to są tylko dodatki, czy to jest to, co ci zbywa. Tu mam swoje życie, no Panie Jezu, tak, no to przyjdę, tam zaliczę mszyczkę, jak ja to mówię, nie? Warto dzisiaj dokonać tej refleksji. Bo moi drodzy, my słyszymy to, że trzeba oddać swoje życie Panu Jezusowi, oczywiście, my to przyjmujemy i tak dalej, i tak dalej. Ale czy my faktycznie oddajemy? My oczywiście może chcemy, może mamy takie pragnienie, taki zamiar, ale w życiu naszym wygląda to tak, jak wygląda. Kiedy ja będę mógł naprawdę tak zjednoczyć się z Panem Bogiem, jeżeli Mu zaufam? Nie ufamy pierwszemu lepszemu przechodniowi. Co, jesteście w Ostródzie na ulicy i ktoś podchodzi do, do was, pierwszy raz go widzicie na oczy. Pożycz trzy stówy, nie? O nie, nie ma sprawy, oczywiście, no, wyciągasz, nie? To, to nie robi się tak, jeżeli ktoś jest ufny tobie, wiesz, że ci odda, albo że faktycznie potrzebuje, znasz go, to mu pożyczysz.
Trzeba zaufać komuś. Czy ja ufam Panu Jezusowi? Jest taki oklepany przykład, już powtarzany przez wszystkich kaznodziejów, pewnie nieraz żeście to słyszeli, ale dość wymowny i dość czytelny. Taki obraz, który pokazuje nam, jak w pewnym mieście linoskoczek, akrobata, rozciągnął linę między wieżowcami a ogromnej wysokości. Założył na swoje plecy kosz i wszedł jego kolega, też akrobata, do tego kosza i we dwójkę z tym kolegą w koszu przechodzi tą liną z jednej strony na drugą. Zapiera dech w piersiach, wszyscy z zachwytem patrzą. A on tam czuje się tak swobodny. Kolega w koszu uśmiechnięty, ten jeszcze jakieś tam triki pokazuje na tej, na tej linie i, i potrafi tam jakiś szpagat zrobić i przysiad, i podskoki na tej linie robi. No widać, że to dla niego to jest jego życie, to jest pikuś po prostu. Wszyscy są zachwyceni. Kiedy przeszedł, to ten kolega wyszedł z kosza i do gapiów, którzy tam byli, i pełni zachwytu wobec tego akrobaty mówi: słuchajcie, teraz przejdzie w drugą stronę. Czy mu się uda? Oczywiście wszyscy, tak, uda się. Jesteście tego pewni? Tak, jesteśmy pewni. No przecież widzieli, jakie tam rzeczy robił, więc co za problem dla niego. To w takim razie kto chce wejść zamiast mnie teraz do kosza? Wszyscy byli pewni, że przejdzie. Nie było chętnego. A tak ufali, że, że mu się na pewno uda. My ufamy, ale wolimy nie ryzykować. Moi drodzy, reasumując, warto naprawdę dzisiaj tak usiąść, jak Pan Jezus w milczeniu i popatrzeć na swoje życie. Ile ja daję Panu Bogu? Jak On jest mi bliski? I jeżeli zobaczę, że no właśnie, że to są takie ochłapy, to jest to, z czego mi zbywa, to ja daję to Panu Bogu. To, co mi zbywa z mojego życia, z mojego czasu, z moich postaw, to warto się zastanowić nad tym po to, aby dojrzewać do prawdziwej przyjaźni, bo tylko wtedy można zaufać. Najpiękniej ufa się przyjacielowi. Jeżeli masz przyjaciela, to możesz mu naprawdę ufać. A to na tym polega właśnie dojrzewanie naszej wiary, czyli budowanie tej relacji z Jezusem Chrystusem, że On nie jest tylko jakimś dodatkiem do naszej wiary, do naszego życia, związany z naszą tradycją, kulturą, tak mamusia nauczyła i tak dalej, ale żeby coraz bardziej odkrywać tę osobę Jezusa Chrystusa, który przynosi ci zbawienie. To jest twój brat i on chce być twoim naprawdę przyjacielem.